Ludzie w Polsce będą mieli więcej w kieszeni, będzie taniej w polskich sklepach, będzie lepiej w każdym polskim domu.
Witajcie! Tak znowu przemówili i to nie jeden raz. Nie ma co opowiadać. Musicie to zobaczyć. Zapraszam na kolejny odcinek serii hitów Pseudo Uśmiechniętej Polski.
Już nie ma Europejskiego Zielonego Ładu, dlatego że w tej chwili e, zmienił się świat.
Dlaczego komuś tak się spieszy?
Dlatego, że się planeta pali, panie redaktorze. Znaczy, jeżeli ktoś tego nie rozumie, że jeżeli nie zrobimy nic, to za chwilę będziemy się bić o wodę i że planeta się skończy, no to ja nie może być odpowiedzialnym politykiem.
Uśmiechnijcie się.
Że elektorat Mentzena, antysemicki, e, prorosyjski, proputinowski, e, antyukra...
Przecież pan
E, nie, przepraszam bardzo.
Obrażając, obrażając elektorat Mentzena.
nie. Nie, ja Nie, ja mówię...
Ale panie pośle, niech pan pozwoli posłowi
Ja mówię...
Ja to słyszę, to dostaję furii.
Może być zgłoszony protest, który mówi, e, nielegalnie finansowano kampanię na pół miliona złotych.
Dlatego, dlatego też mówię, dlatego apeluję. Apeluję dzisiaj do sztabu Platformy Obywatelskiej, do Rafała Trzaskowskiego. Nie pchajcie nas w ten kryzys. Połóżcie papiery na stole. Pokażcie, bo tu nie chodzi o zwycięstwo Rafała w pierwszej turze nad Nawrockim. Tu chodzi o to, kto będzie w Polsce prezydentem i jak stabilny będzie miał mandat, czy nagle nam się ten stolik nie zacznie wywracać. W trosce o demokrację, wreszcie nie o partię. Powiedzcie prawdę, zadbajcie o bezpieczeństwo państwa. Jeżeli Rafał chce być prezydentem, niech pokaże, że państwo jest dla niego ważniejsze niż obrona partii.
A few moments later.
Że musimy w tej drugiej turze dać szansę Rafałowi Trzaskowskiemu.
Trzymajcie się ciepło.
Ktoś się zgłasza z osób, które są zdalnie. Pani poseł Żukowska.
Rządzi Czarzasty z Anną Wanną Żukowską.
Co według Was zasługuje na miejsce numer jeden? Czekam na Wasze komentarze.